Cześć, siemanko! Dzisiaj otwieramy Mystery Boxy, pokemonowe Mystery Boxy od bardzo, bardzo popularnego youtubera PokeRev. Bardzo możliwe, że go oglądaliście. Jest to youtuber, który mieszka sobie tam, wiecie, w Stanach. Chyba jeden z największych poke youtuberów. I on wypuścił, słuchajcie, takie właśnie paczuszki, mystery boxy, które można było sobie u niego zakupić. I co jest tutaj najciekawsze, to to, że można trafić tutaj różne vintage boostery. No ale oczywiście jak to jest mystery box, no to nie wiadomo, co trafimy, prawda? Na pewno mamy jakieś gwarantowane boostery, ale dodatkowo w środku będzie zawsze jedna paczka taka dodatkowa w jakimś kolorze, albo właśnie zielonym, czerwonym, srebrnym, albo złotym. No i słuchajcie, ten zielony po prostu zawiera tutaj boostery z, no nie jakichś starych serii, po prostu z jakichś aktualnych. Te zielone to są, słuchajcie, gwarantowane, więc ona jakby na pewno będzie. Później są czerwone, które się trafia raz na 5 takich paczek. Ja mam 3, więc statystycznie niby nie powinnam <laughs> żadnej lepszej trafić, no ale wiecie, nie wiadomo, no nie wiadomo. W tych czerwonych, słuchajcie, mogą być boostery właśnie z Sun and Moon, więc fajnie, to już coś jest, wiecie, takiego no bardziej cennego. Później mamy srebrne, 1 na 10 szansa i tutaj, słuchajcie, już są Black and White era, więc już takie naprawdę też fajniejsze mogą się okazy trafić. No i ostatni gold, czyli 1 na 25 paczek i tutaj, słuchajcie, są już dowalone rzeczy i nawet się zastanawiam, czy jeżeli bym jakimś cudem trafiła tutaj złotą paczkę, to czy w ogóle bym ten booster otwierała, czy nie lepiej by było go, wiecie, zachować. Dodatkowo, słuchajcie, tutaj jeszcze na dole jest taki zapis, że można trafić też 1 na 100 paczkę Rainbow, tęczową i jakiś throwback pack, no nie wiem, tam wtedy to jest już w ogóle dowalone, macie same jakieś po prostu boostery no vintage, tak, ze starszych serii, bardzo cenne, ale nie liczę na to, że coś tam trafię, nie? <laughs> Więc nawet się nie przyglądajmy temu. Delikatnie się stresuję, chociaż nie kupiłam ich totalnie, wiecie, żeby liczyć, że trafię tutaj coś fajniejszego. Po prostu kupiłam to z ciekawości, no i już widzę, że mamy niestety zielony, więc trudno. Ale co jest też tutaj fajne, mogą być tutaj Evolving Skies boostery, tak po prostu normalnie jakby, więc to akurat jest dużo warte, więc ja bym nawet wolała więcej Evolving Skies dostać. Dobra, mamy, słuchajcie, Lost Origin, mamy, słuchajcie, Obsidian Flames, mamy Pokemon Go, ale żal. <laughs> Zwykły Skarlety i Wiolety, podstawę i Paradox Rift. No niestety nie ma tutaj żadnego tego, no, jak one się nazywały? Evolving Skies, ale może będzie tutaj. Ale to słuchajcie, tą zieloną otwieramy w takim razie za chwilę. Lecimy w takim razie po kolei, zobaczymy. Jestem też ciekawa, słuchajcie, właśnie dropów, co tutaj wypadnie. Oczywiście oglądałam sobie na YouTubie, jak jacyś inni ludzie otwierali te paczki. No to tam, wiecie, normalnie rzeczy dropiły. To nie jest żaden... Ile tu się przekłada? Tutaj chyba nic, Skarlety i Wiolety, tak mi się wydaje. Dobra, zostawmy, że nic, bo ja nie wiem. No i ogólnie normalnie ludzie trafiali, więc wiecie, to nie są jakieś tam oszukane te boostery, że wiecie, że ważone czy coś takiego, bo naprawdę normalnie ludzie fajne dropy mieli, więc spoko. Mamy Growlithe'a i Arboliva zwykłego holo. No cóż. Może Obsidian Flames mi przyniesie farcika. Ten booster z Pokémon Go to zostawiam na koniec, <laughs> bo to jest jakaś totalna lipa. Nie wiem, ogólnie oglądałam i ludzie właśnie... A tu się ile przekłada? Co ja otworzyłam teraz? A nie wiem, nie pamiętam, dobra, nie przekładam nic. <laughs> Ogólnie, no, tak się spodziewałam, że ten Pokémon Go tam może być, bo u innych też było. Znaczy, nie u wszystkich. I właśnie ludzie, wiecie, byli wkurzeni, że jest włożony booster z Pokémon Go, bo to jest ogólnie trochę żal. No pod względem kolekcjonerskim, tam po prostu nie ma za bardzo nic ciekawego, no nie? I co my mamy? Dratini i... Na razie idzie średnio, ale lecimy z Lost Origin. I chyba dobrze, że tutaj nic nie przekładałam, nie? Chyba dobrze to robiłam. Właśnie nie wiem. Dobra, nie będę przekładała, bo mówię, zepsuję i będzie koniec zabawy. Gligar, Gilgar, dobra, tu już widzę, że na pewno trzeba było przełożyć. W ogóle bardzo fajny Pokémon. Nie wiem, co to jest. To jest jakiś Pokémon odcisk buta? <laughs> Co to jest? O, holo i tak, tutaj, moi drodzy, trzeba było przełożyć. Tak zachwalałam, że coś tutaj wypadało innym youtuberom, jak oglądałam, a <laughs> wychodzi na to, że jednak nic tutaj nie wypada. <laughs> No więc trochę lipa, ale możecie też dać w komentarzach i wiecie, i też za pomocą łapek w górę, czy chcecie, żebym jakieś takie inne mystery boxy posprawdzała? Oj, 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 coś tu mi się zadziało. Bo widziałam, że tego trochę jest, nawet jakieś polskie są jedne, takie też mystery boxy, więc Garchomp EX! Pierwsze coś nam się trafiło! Wow, a nawet ładna ta karta, w sensie fajną tu ma obramówkę, bardzo dobrze to wygląda, nie? Został nieszczęsny Pokémon Go, no i oczywiście jeszcze zielona saszeta, zobaczymy, co tam będzie. No i właśnie, dokończając mój temat, to jeżeli będziecie chcieli, żebym właśnie przetestowała i jeszcze jakieś inne Mystery boxy pokemonowe, to koniecznie zostawcie dużo łapek w górę i możecie właśnie pisać mi komentarze i wtedy no otworzę, no nie? Ja się wkurzę, jak trafię coś w tym Pokemon Go, nie? <laughs> To będzie niesprawiedliwość. Venusaur. A nawet ładne te karty. W ogóle ja nie wiem, czy ja kiedyś otwierałam... Nie, dobra, coś otwierałam, ale ogólnie to nawet ładne te karty. Tylko mówię, no pod względem kolekcjonerskim to jest średnio cokolwiek warte. Ale teraz nadszedł czas na zieloną tutaj. Może będzie jakimś cudem Evolving Skies. To by było całkiem spoko. Ja bym się bardzo cieszyła, bo one są te boostery dużo warte, więc prawie by mi się zwróciło. Uwaga, uwaga, oby tego nie było Pokemon Go, nie? To wygląda jak Pokemon Go. Oficjalnie jest to skandal, nie? Po prostu jest to skandal. Ja nie mogę Pokemon Go dać. Jesus Christ! Weźcie się, nie zesrajcie, nie? W ogóle jeszcze dwie takie same karty, super, tylko jedna ryba. No pewnie! Oczywiście, że tak! Jak coś miało wypaść, to w Pokemon Go! <laughs> I to jeszcze złota karta, co za niesprawiedliwość w ogóle życiowa! Co to w ogóle miało być? No ludzie, no! Lure module! Lecimy w takim razie z kolejnym Mystery Boxem i może tutaj, słuchajcie, odda? Oddało! Co zło! Później jest już tylko Rainbow! Co w ogóle? Nie! O w mordę jeża złote! Tam może... Nie! Dobra, czekajcie, spokojnie. Spokojnie, ja muszę się zastanowić, bo jeżeli tam trafimy naprawdę jakiś Nie jest Evolving! Co? <laughs> To jest najlepszy mystery box ever! Słuchajcie, bo ogólnie po prostu, jeżeli w tym złotej będzie jakiś booster, który jest bardzo dużo warty, bo jest to jakaś stara seria, to zastanowię się, czy w ogóle go jest sens otwierać, ale zobaczymy, ja to sprawdzę, bo jeżeli to będzie jakiś booster typu, że wiecie, jedna sztuka chodzi za 300 złotych, to chyba wolę sobie, no dobra, nie wiem, czy takie są, no na pewno, nie no, może takie są, nie wiem, nie znam się, muszę sprawdzić. <laughs> Już się, słuchajcie, zaaferowałam, no nie? Więc po prostu trzeba będzie to zweryfikować, tak? Co tam jest, bo jeżeli coś będzie bardzo cennego, to wolę tego nie otwierać, zostawić sobie to i tyle, no nie? I... <sighs> Dobra, poczekajcie, muszę się uspokoić, bo po prostu jeszcze Evolving Skies, nie? W ogóle co my teraz otwieramy? Obsidian Flames, okej, dobra. Poczekajcie, bo po prostu nie spodziewałam się, że uda się złote <laughs> trafić. Wiecie, totalnie jak to kupowałam, to byłam nastawiona, dobra, Aga.
Złota jeszcze energia, no pewnie! <laughs> Byłam po prostu totalnie, wiecie, nastawiona, że trafi mi się, no nie będę niczego miała, nie? Że kupuję to tylko i wyłącznie dla testów, nie ma co liczyć, a tu złota paczka, Jesus Christ! Mamy tutaj nawet Silver Tempest, z tego mi się co wydaje, że tutaj trzeba chyba te trzy karty przełożyć. Tak chyba tutaj było. Obstawiam, więc przekładamy, ale się nie mogę doczekać otwarcia tej złotej paczki, nie? Jedyne, wiecie, co się wkurzę, jeżeli będzie tam Diamond, wiecie, Diamond i Pearl, <laughs> czyli diamant i perła, bo ta wersja była też polska. I ja w ogóle mam bardzo dużo tych polskich kart, bo kiedyś udało mi się je kupić po prostu trochę taniej, więc tylko to się trochę wkurzę, ale reszta będzie w ogóle super, no co tam się cokolwiek trafi. Dobra, tutaj niestety nic. Dobra, lecimy teraz Skarlety i Wiolety. Szybko, w ogóle trzeba szybko lecieć, bo po prostu muszę zobaczyć tą złotą paczkę, nie? Co tam jest. Dobra, małpa, o nie, małpa jest niebezpieczna, nie? Coś tu w ogóle chyba będzie, słuchajcie, bo się błyszczy już widzę. Pokegear. Ładna bardzo karta! Jakaś Penny w szkole! Ej, bardzo ładny arcik! Tam z tyłu jest uszy i wioszki, widzicie to? Paradox Rift i za chwilę jeszcze Evolving Skies, którym też jestem bardzo podekscytowana. Nie no, ta paczka naprawdę oddała, nie? Ten Mystery Box naprawdę oddał, ale... Czy tutaj też coś będzie? Tak się świeci, powiem wam. Boże drogi, dwie naraz, matko jedynia, dobra, jakaś tulip, Whismur, Morpeko i... Aha, zbejtowała mnie obramówka. Nienawidzę tych obramówek. Od kiedy oni je wymyślili, to tyle razy, co one mnie bejtują, po prostu tego nienawidzę. Evolving Skies! Czas na ciebie. Tutaj też można przepiękne rzeczy trafić, więc liczę. O nie! O nie, słuchajcie, wiecie, że jak się gra w karty, jak się karty wysypują, to oznacza, że wtedy, no to oznacza, że już się przegrywa wtedy, nie? Więc <laughs> to nie wróży nic dobrego, no nie? Dobra, zobaczmy, co my tutaj mamy. Ursaring. Fajnie, jakby jakaś karta z Evolving Skies ładna wpadła, ale czy coś wpadnie? No, dupa blada. Chwila prawdy, pokerev, nie zawiedź mnie. Jak tu będzie coś super, super duper, znaczy w sensie na pewno już będzie coś super duper, to zostawię ci nawet suba, nie? <laughs> Ziomeczku, to ci nawet zostawię suba, dobra. Chwila prawdy. Co tu będzie w złotej paczce?
Nie, guys, ja chyba tego nie otwieram. Nie wiem, ja chyba zostawię to na jakąś specjalną okazję, ten booster, bo po prostu jak go widzę, to aż mi jest szkoda go otwierać. Jeszcze jakaś first edition, co to jest w ogóle? Jesus, z którego to jest roku? Aż mi się mózg zaciął na chwilę, naprawdę. Czekajcie, aż się boję tego. Nie, bo tu bym musiała rozerwać. Czekajcie. Jedyny rok, jaki tam widziałam, to jest 1999. Nie wiem, czy to prawda, ale poczekajcie, ja muszę zweryfikować te informacje, bo po prostu aż się boję trzymać ten booster, przysięgam. Widzowie, sorki, ale ja nie otworzę tego boostera, bo on jest warty <laughs> 1000 złotych praktycznie, więc jakby nie opłaca się tego po prostu otwierać. A co jest najlepsze, to jeszcze nie jest wszystko, bo została nam jeszcze jedna paczka, więc jeszcze może tutaj coś będzie. Nie, po prostu ja jestem turbo pod wrażeniem. Okej, już widzę, że jest zielona. Dobra, dobra, zielona. Nie, nie, to by była lekka przesada. Słuchajcie, złoty to jest po prostu jakby wygryw totalny, nie? Dobra, mamy Paldea Evolved of Obsidian Flame, Silver Tempest, Scarlety i Violety i Crown Zenith. Dobrze, najważniejsze, że nie ma Pokemon Go, nie? Jak nie ma Pokemon Go, to jest dobrze. Ale to w ogóle było turbo pechowe, że w pierwszym tym trafiłam dwa boostery z Pokemon Go, nie? Po prostu. Ale później za to oddało, nie? Później oddało po prostu totalnie. I w ogóle, no mówię, sorry, wiem, że powinnam to otworzyć i tak dalej, ale zawsze marzyłam, żeby mieć jakiś taki starszy booster, bo w Polsce to jest ogólnie bardzo ciężko dostępne. Tam w Ameryce oni normalnie, wiecie, mogą iść do jakiegoś sklepu z Pokemonami i tam są takie jeszcze boostery do kupienia. Jakby wiadomo, no ceny mają dowalone, tak, ale są. A u nas coś takiego znaleźć to jest po prostu, nie wiem, moim zdaniem no bardzo, bardzo, bardzo ciężkie i dlatego stwierdzam, że lepiej to zostawić. Muszę go jakoś tylko turbo zabezpieczyć sobie. Teraz lecimy z Silver Tempest i może po prostu właśnie na jakąś specjalną okazję, nie wiem, wbiję tu kiedyś 100 tysięcy subów czy coś, to może wtedy się to otworzy, ale na razie po prostu nie mam zamiaru tego otwierać. Okej, coś nam w końcu dało, wow, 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 bo ogólnie no ten opening jak na tyle boosterów to moim zdaniem trochę i tak bieda, no nie, ale mówię, jakby zwróciło mi się za ten booster, naprawdę, słuchajcie, ja wydałam, każda ta paczka, każdy ten mystery box kosztował chyba 57 dolarów. I razem z dostawą, dostawa chyba 15 dolarów kosztowała, no wyszło mi ogólnie dużo za to, chyba z 800 zł prawie, albo coś za dużo liczę, no nie wiem, policzcie sobie sami, ale ogólnie dosyć dużo, nie, więc no Tak trochę, wiecie, trochę zaryzykowałam, jak to kupiłam, ale chciałam po prostu dla samej siebie to sprawdzić, wiecie, no zabawa to jest, nie? Zabawa. I mając w tym momencie, no, ten booster, no to już mi się, że tak powiem, zwróciło, no nie? Zwróciło mi się po prostu. Więc nie, nie otwieram go, nie, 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 na pewno nie teraz. Dobra, Crown Z, Zenith, czy jak to tam? W ogóle nie wiem, czy kiedykolwiek otwierałam. A nie, otwierałam, bo kojarzę tego Pokemona już, w sensie tą kartę. Więc chyba to otwierałam. O, so cute! So cute! Dobra, na pewno ta karta jest coś warta, jestem tego, znaczy na pewno. <laughs> Wy widzicie już cenę, ale na pewno jest coś warta, bo jest przepiękny ten art. I jeszcze jakaś, co w ogóle, jeszcze jakaś świecąca energia? Dobra, super, ewolucja Eevee to wiecie, zawsze jest totalny, totalny sztosik, nie? Okej, amerykańskie boostery powoli, słuchajcie, oddają, nie? Powoli oddają. <laughs> Została nam tutaj jeszcze Paldea Evolved, czy jak to tam, i tutaj chyba można tego Magikarpia trafić, więc robimy polowanie teraz na tego, no na karpia, no. <laughs> Idziemy złowić karpia. Coś tam się świeci, ale nie wiem, czy to się świeci po prostu ostatnia holokarta, czy coś fajniejszego. Tytyryty, nie, czyli gówno, okej, dobra, trudno, trudno. Zobaczmy teraz jeszcze tą zieloną. Oby na sam koniec nie dało tutaj Pokemon Go jeszcze, <laughs> bo po prostu będzie żal totalny, nie? Żal totalny. Dobra, uwaga, uwaga, co to jest? Okej, to nie wygląda na Pokemon Go, po tamtym od razu było widać po tyle. O, Vivi Voltage, do nich mam farta, może kolejnego Pikachu trafię, nie? Jakby... Ja bym się nie obraziła, no nie? Ja bym się nie obraziła za kolejnego Pikacza. O, ta karta chyba nie wróży nic dobrego, <laughs> słuchajcie. No dobra, więc pamiętajcie też, słuchajcie, żeby zostawiać łapki w górę pod tym filmem, dużo łapek i piszcie w komentarzach, jakie mystery boxy byście chcieli zobaczyć z Pokemonów inne, czy w ogóle byście chcieli, czy wam się coś takiego podoba, to kupię coś, nawet dla testu, nie? Bo widziałam nawet, że ktoś z polskich youtuberów robi nawet, nie? Więc może przetestujemy polskie mystery boxy. Dobra, słuchajcie, ten booster wygrał wszystko. Tak samo ta karta też bardzo się cieszę, bo ona na pewno ze mną zostanie, dodam ją do albumu. A, jeszcze czekajcie, jeszcze ta Penny też była ładna. To są rzeczy, które mi się podobają z tego filmiku najbardziej. Dziękuję wam bardzo za oglądanie i po prostu nie wierzę w mojego farta. Idę otwierać karty Disney Lorcana. Może tam mi wypadnie jeszcze karta Enchanted. <laughs>